Zaczynamy dzisiejszą wycieczkę. W planie jest Szczawnica, a potem podróż do Małego Cichego. Trasa około sto siedemdziesiąt kilometrów, liczniki pokasowane. No i dość sporo, bo będziemy siedemset metrów w sumie jechać w górę. Taka jest różnica wzniesień. W baterii mamy dostępny na ten moment dwadzieścia siedem kilowatogodzin. Dojeżdżamy do Myślenic, przejechaliśmy dwadzieścia kilometrów. W baterii mamy dwadzieścia cztery i osiem. I przejechaliśmy przez Mszanę, było sporo korków. Jedziemy teraz na Zabrzeż. Aktualnie mamy przejechane pięćdziesiąt dwa kilometry, średnie zużycie dwanaście i siedem, a w baterii pozostało dwadzieścia jeden przecinek jeden kilowatogodziny. I jesteśmy w Lubomierzu. Przed chwilą minęliśmy po prawej wyciąg orczykowy, który tam działa w zimie. Wyjeżdżamy tutaj na przełęcz. Jesteśmy na wysokości niecałe osiemset metrów nad poziom morza, dwadzieścia jeden stopni na zewnątrz. E, przejechane sześćdziesiąt cztery kilometry, średnie zużycie czternaście i trzy i pozostało nam osiemnaście i trzy kilowatogodziny w baterii. A tu po prawej jest bardzo fajny szlak, który można rowerem jechać na Turbacz. I dojeżdżamy do miejscowości Zabrzeż. Przejechaliśmy w tym momencie osiemdziesiąt cztery kilometry, czyli dwadzieścia kilometrów od przełęczy tam, e, Lubomierz Rzeki i zużycie nam spadło na jedenaście i cztery i dwadzieścia kilometrów i zużyliśmy na te dwadzieścia kilometrów dwie dziesiąte kilowatogodziny. Mamy osiemnaście i jeden w tym momencie, natomiast zjechaliśmy z niecałych osiemset metrów na czterysta trzydzieści metrów nad poziom morza. I tutaj mamy w lewo na Nowy Sącz, na Łącko. Będziemy skręcać w prawo na Nowy Targ i tam Szczawnica, Krościenko. Dojechaliśmy do Krościenka, będziemy skręcać na Szczawnicę. Przejechane dokładnie sto kilometrów, zużycie jedenaście i cztery. Sromowce Wyżne, zjeżdżamy tu do Czorsztyn-Nidzica, przejechane sto osiemnaście kilometrów i taki piękny widok na Tatry. A tutaj za drzewami już widać zamek. E, poniżej zamku jest kawiarnia Turbinka, a pod kawiarnią jest słupek typ dwa do ładowania, darmowy, z prądu, z zapory. I przejechaliśmy sto trzydzieści pięć kilometrów, pozostało nam dwadzieścia trzy kilometry do celu. I taka ładna tutaj dróżka, jedziemy w kierunku Białki.
Jesteśmy w miejscowości Czarna Góra. Tu jest wyciąg Grappa Ski po prawej, teraz niewidoczny. A nam zostało osiemnaście, siedemnaście kilometrów do celu. Przejechane mamy sto czterdzieści kilometrów dziś. Pozostały zasięg siedemdziesiąt trzy kilometry. I zjeżdżamy tutaj z Czarnej Góry i taki piękny widok, panorama całych Tatr. Na dole płynie rzeka Białka. Nam pozostało dziewięć i jeden kilowatogodziny dostępne, a teraz zjeżdżamy ostro w dół. Przepiękny widok. Przed nami ostatni duży podjazd, to jest na Bukowinę do ronda. Mamy aktualnie dziewięć i dwa kilowatogodziny, sto czterdzieści sześć kilometrów przejechane i będziemy się wspinać do góry. I mijamy delikatesy na Klinie, za nami rondo w Bukowinie. Przejechaliśmy dokładnie cztery kilometry, tyle miał ten podjazd w Bukowinie. Zużyliśmy na to jeden przecinek osiem kilowatogodziny, z tym, że było dwieście metrów różnicy wzniesień. Także można powiedzieć, że z półtorej kilowatogodziny poszło na, na różnicę wzniesień, e, i ze trzy dziesiąte kilowatogodziny na przejechanie tego dystansu. Puszczamy Bukowinę, teraz będzie zjazd. Aktualnie mamy siedem i pół kilowatogodziny. Zobaczymy, ile nam się uda odzyskać na tym zjeździe. Aktualny przebieg dzisiejszy to jest sto pięćdziesiąt przecinek osiem kilometra. I po jednym kilometrze zjazdu tutaj z Bukowiny przybyło nam trzy dziesiąte kilowatogodziny. A takim pięknym widokiem wita nas Małe Ciche. Bardzo ładnie oś-, oświetlone Tatry wieczorem. Godzina dziewiętnasta szesnaście. Przejechaliśmy dzisiaj sto pięćdziesiąt osiem kilometrów. Pozostało nam jeszcze siedem i dwie dziesiąte kilowatogodziny w baterii, więc nawet jadąc pod górę da się zrobić fajny dystans. I takie krótkie podsumowanie naszej trasy dzisiejszej. Niecałe sto sześćdziesiąt kilometrów, zużycie dwanaście i trzy, dwadzieścia sześć procent pozostało, pięćdziesiąt dwa kilometry jeszcze pokazuje zasięgu.
Do pełnego naładowania szacuje nam osiem godzin. Zużyliśmy na tej trasie niecałe dwadzieścia kilowatogodzin. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia. Cześć.